Wsypujemy do szklanki mniej więcej 150-200 ml wody płaską łyżeczkę sody.
Mhm. Łyżeczkę.
Wypijemy tą sodę, która jest silnie alkaliczna, żeby się połączyła z kwasem, to wydzieli się
Mhm.
Jak się połączy z kwasem, to
nam dwutlenek węgla. Jeżeli nam się odbije do 40 sekund, to znaczy, że mamy, powiedziałabym, nawet za dużo tego kwasu solnego.
Mamy stopę.
Jeżeli nam się odbije między 40 a 90 sekund, <clears throat> to jesteśmy w normie.
Okej.
idealnie.
Jeżeli nam się odbije później niż po 90 sekundach, to znaczy, że mamy niedokwaśność.
Tak. 30 sekund mamy, to była woda z sodą. Dobra, dobra, poszło.
Poszło u mnie.
Czyli po 30 sekundach beknęła.
Nie no, brakuje tylko, żeby sobie jeszcze kolana kapustą obłożyli. Proszę cię, jak masz jakieś problemy z układem pokarmowym, to idź do gastrologa i nie baw się w takie nierzetelne testy. Diagnozy na własną rękę po pierwsze bardzo często są nietrafione, a po drugie wydłużają czas do wprowadzenia odpowiedniego leczenia, co w zasadzie pogarsza twoje zdrowie. A test z sodą oczyszczoną nie przeszedł żadnej walidacji, nie znam jego czułości czy swoistości. Powiem ci więcej, mądra babcia powiedziała, żeby dodać płaską łyżeczkę sody, a w internecie możesz znaleźć informację, żeby dodać na przykład 1/4 łyżeczki. Wyobrażasz sobie, że jeden lekarz robi ci krzywą cukrową i daje 20 gramów glukozy, a drugi 80 gramów glukozy i porównują wyniki między sobą? Przecież to brzmi jak zabawa w przedszkolu, a nie rzetelna wiedza medyczna. Dlatego jeżeli masz problemy z brzuchem, to zgłoś się do lekarza gastrologa i zaobserwuj ten profil, bo dieta naprawdę może zmieniać jakość życia w tych chorobach.